Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zmieniamy nieco scenografię z racji tego, że stoi przede mną dosyć duże pudło z kolejnym sprzętem, tym razem produkt od firmy Asus. Zapraszam Was na unboxing monitora 144 Hz, 27-calowego o modelu MG279 od Asusa. Mamy nasze pudło, jest ono w nieco opłakanym stanie z racji tego, że już krąży po wielu redakcjach. Nie przedłużając, bierzemy się za rozpakowanie. Zobaczymy, co tam w środku znajdziemy. Spróbuję tutaj w miarę delikatnie porozcinać wszystkie te taśmy. I dostajemy się do środka naszego pudełka. Zobaczymy sobie, co też tam producent nam dorzuca. Mamy kabelek HDMI na samym początku, takie coś jest w zestawie. Wyjmiemy sobie samą podstawkę na początek. Tak ona mniej więcej wygląda. Na końcu będziecie mieli takie ujęcie, jak to wszystko wygląda już skompletowane, zamontowane. Mamy zasilacz do tego, kabelek zasilający do tego monitorka. Zasilacz jest wbudowany w monitor. No i teraz zostaje nam wyjęcie samego monitora. Ok, mamy monitor wyjęty. Ja tu sobie postaram się go... Aha, bo tu mamy jeszcze dołączoną taką stopkę. W tym momencie ona sobie idzie na początek jeszcze na chwilę na bok. Mamy sam monitor. Położymy go tutaj. Steropian na bok. I tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. Mamy monitorek, mamy do tego stopkę, uchwyt, wszelkie potrzebne akcesoria. Tak to mniej więcej wygląda. Tak się to prezentuje. Ja to jeszcze w miarę ogarnę z tego steropianu troszeczkę i zobaczycie, jak to wygląda zamontowane już na podstawce. I tak, moi drodzy, wygląda gotowy, złożony monitorek. Całość zajęła dosłownie chwilkę. Mamy stopkę, do której wkręcamy nasz uchwyt. Mamy uchwyt, który wpinamy w nasz monitor i to wszystko gotowe. Co tu pokrótce można powiedzieć? Mamy logo Asusa oczywiście z tyłu, mamy kratkę wentylacyjną, mamy wszelkie przyciski wymagane do sterowania naszym monitorem. Oczywiście przekątna ekranu 27 cali, logo Asus w dolnej części, Supreme Gaming Experience, również takie hasło na stopce znajdziemy.
I poza tym, moi drodzy, z takich ciekawszych rzeczy oprócz interfejsów monitora to już by było wszystko. Co do interfejsów monitora, o tym będziemy rozmawiać sobie w recenzji, na którą Was już serdecznie zapraszam. Niebawem na kanale również się pojawi. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. To wszystko w tym filmie. Do zobaczenia kolejnym razem. Hej!